Ojciec Krystyn miał kapłańskie serce, ale też miał serce franciszkańskie. A to duchowość umiłowania ukrzyżowanego, ale w radości. Myślę, że to w nim spełniają się te słowa, które dzisiaj w liturgii śpiewaliśmy. Idźmy z radością na spotkanie Pana.
Jego słowa wypowiedziane po ubiegłorocznej śmierci ojca Radomiła, którego Pan Bóg jako pierwszego powołał do wieczności z naszego rocznika, były takie zaskakujące, a może to miałem być ja, albo słowa wypowiedziane na pewnym spotkaniu, żebym chociaż znalazł się na wycieraczce przed bramą nieba.
Twoje cechy to mądrość, która się nie wywyższa, anielska cierpliwość, zwłaszcza do głupich pytań, zawsze habit, czy to mróz, czy największy gorąc. I my bardzo to doceniamy. Dystans do siebie. Umiesz żartować z siebie, a jednocześnie nie jesteś kumplem, z którym można przybić piątkę, bo jesteś kapłanem.
Ojcze Krystynie, Oaza z Łęczycy chce podziękować Ci za te wszystkie lata, kiedy byłeś naszym moderatorem, za Twój poświęcony czas, za okazaną pomoc, wsparcie i miłość.
My w Łęczycy zadajemy sobie dziś pytanie, czy my przebywaliśmy ze świętym? Powiecie, och, każdy z nas jest powołany do świętości, ale wiecie, co mam na myśli. Czy my przebywaliśmy ze świętym?
Nam ojciec Krystyn przez Bożą Opatrzność, bo w to również wierzę, dał prawie czteromiesięczne rekolekcje i ufamy, że mamy następnego orędownika w niebie w jego osobie.